Witam w mojej kuchni. Słuchajcie, zrobimy sałatkę, która nazywa się arabska. Czemu taki tytuł? Nie mam pojęcia, ale tak mamy zapisane w naszym kajeciku z sałatkami i faktycznie przepyszna. Sałatkę dopracowała moja żona. Jest bardzo prosta, bo składa się z kapusty pekińskiej, a ponieważ mamy wiosnę, więc wszystkie te nowaliki, takie jak kapusta pekińska, ogórki, koperek tam będzie, to wszystko jest przesmaczne, więc będzie na pewno doskonała, a jest prosta w przygotowaniu i zawiera też w sobie mięso z kurczaka, czyli piersi, to co lubicie najbardziej. Zobaczcie. Takiej kapusty pekińskiej jak na wiosnę się nie dostanie. Przepiękne, młode, delikatne liście, fajna, dobra, smaczna. Piękny ogórek zielony, kopru tutaj już troszkę cięliśmy, ale przecież to nie przeszkadza. Czosnek też mam świeży, cebulka dymka, taka większa cebulka, jak macie mniejsze, to po prostu weźcie dwie. Tutaj mam jeszcze jogurt, świeży jogurt, naturalny, gęsty, 3 łyżki majonezu, curry, kurkuma, sól. Tutaj mam jeszcze pieprz biały, koniecznie biały, olej do smażenia i pierś z kurczaka, filety. Wszystko szybko będzie zrobione. Mniej więcej taką sałatkę robi się około 20 minut, łącznie ze smażeniem kurczaka i właśnie od tego zaczniemy. To 300 gramów piersi z kurczaka po prostu kroimy w drobną, w miarę drobną kostkę. Pamiętajcie, żeby wcześniej tą pierś z kurczaka oczyścić z błonek, przerostów, może jakichś kawałków jeszcze kości. Tutaj już byłaby ta kostka za szeroka, zobaczcie, więc przekrajam te większe kawałki na pół i dopiero tak kroimy. Niech to będzie wyglądało tak jak teraz. Ja kroję i już za chwilę będę miał zrobione. Wszystkie kawałeczki wędrują w misce po to, żebyśmy mogli je ładnie wymieszać z przyprawami, moi drodzy. 1/3 białego pieprzu, 1/3 łyżeczki białego pieprzu, płaska łyżeczka, w miarę płaska, przyprawy curry. Bardzo mocna, aromatyczna. Jeszcze bardziej płaska, czyli taka już zupełnie, powiedzmy 1/2, 2/3 łyżeczki kurkumy. No i potrzebujemy około 1/3 łyżeczki soli. Dobrze, czy nic nie przegapiłem? Nie, <laughs> ale przecież odrobina oleju. Tak, żebyśmy mogli to wszystko wymieszać. Najlepiej ręką. Dokładnie przyprawy muszą połączyć się z mięsem i wszystko musi się pięknie naoleić, a w zasadzie naoliwić. Chociaż chyba w tym przypadku bardziej chodzi o naolejenie. Zapalam gaz pod patelnią. Rozgrzewam ją tylko dobrze i ręką rozrzucając delikatnie po całej patelni, oczywiście smażymy kurczaka.
Na początek po prostu tak smażymy sobie, jak teraz nie mieszamy. Za jakieś minutę, półtorej zacznijcie mieszać, przewracać i usmażcie go tak, żeby był po prostu dobry do jedzenia, żeby nie był surowy. Spójrzcie, już są dobre. Tak naprawdę będę już zdejmował, a tutaj mam jeszcze dwa jajka. Gotuję je, chociaż nie było ich tam w składnikach. Mimo tego, że zapisałem je na liście, faktycznie może się przydadzą, zobaczymy. Zdejmę kurczaka na metalową miskę. To jest ważne dosyć, dlatego że chcę wystudzić kurczaczka, naszą pierś, ale jest piękna i cudownie pachnie. Chcę wystudzić, żebyśmy mogli zaraz ją wrzucić do sałatki. Gorące jest od spodu, bo metal mocno oddaje ciepło, więc wyniosę na dwór, szybko mi ostygnie. I przygotowujemy już nasze główne składniki, czyli kapustę. Na razie sobie tu odkroję te dłuższe liście, żebym mógł sobie je fajnie poszatkować. Zobaczcie, kroimy na takie plasterki, pół centymetra, może 6 mm. Oczywiście lekko po skosie, żeby nie były za długie. Wszystko jest tak soczyste i delikatne. Gwarantowana jakość sałatki. Te grubsze końce odkładam już, to jeszcze zostawię. Ale ten nie będę go wkrajał, dlatego że twarde byłyby dosyć, a chcę mieć bardzo delikatną, fajną sałatkę. I teraz już z całej kapusty. Pamiętajcie, żeby kroić lekko po skosie w jedną, lekko po skosie w drugą, żeby te kawałki były poszarpane. Dobrze, zbliżamy się już do miejsca, w którym liście stają się grubsze i tak naprawdę mamy mnóstwo już przyrostów, więc w zasadzie koniec. Jeżeli komuś smakują te zgrubienia, one nie są niedobre, nie można tak powiedzieć, ale nie są tak delikatne, jakbyśmy chcieli w sałatce, ale jeżeli komuś smakują, proszę bardzo, niech sobie je tam skroi, ale tyle liści wystarczy nam. Cudowny zapach świeżej kapusty pekińskiej. Teraz ogórek. My lubimy, jeżeli troszkę zielonej skóry jest na ogórku. Ona wprowadza taką większą ostrość. Ogórki wtedy nie są tak mdłe, więc zobaczcie, nakrawam je co któryś plaster, <laughs> jakbym obierał, ale tylko jak zebrę. Nawet tak już wystarczy. Pierwszy koniec odetnę na pół. Na pół jeszcze raz. Dobry, mocny, twardy, fajny wiosenny ogórek. No i ćwiartka. Albo nawet jeszcze kostkę. I zróbmy kostki takie też koło pół centymetra.
Zobaczcie, taką kosteczkę trzeba zrobić. Idealna. Czas na naszą dymkę, dużą dymkę, ale chodzi o to przede wszystkim, że ta cebula jest bardzo świeża. Kroimy na delikatne, małe plasterki, lecz nie za cienkie. I dodaję tą cebulę, od razu ją rozkruszając, rozkładając na pół plasterki, na piórka, żeby później było łatwiej wymieszać wszystko. Na razie te produkty odstawiam. Nie, źle, przecież jeszcze koperek. <laughs> Słuchajcie, nic by się nie stało, gdybyśmy go dodali później. Ważne jest tylko, żeby nie zapomnieć. I oczywiście też od razu posypuję. To już wygląda bardzo, bardzo dobrze i pachnie jeszcze lepiej. I teraz na bok. Przygotowanie sosu zaczniemy oczywiście od czosnku. Nagniatam, żeby czosnek mi się dobrze obrał. Troszkę mi się za mocno rozgniótł niektóry. Słuchajcie, jak czosnek jest świeży, to się słabo obiera. I właśnie dokładnie teraz to widzimy. Wspaniały polski, pachnący czosnek. Ja używam tutaj 4 ząbków czosnku, nie były zbyt wielkie, natomiast to jest sporo. Niektórzy mogą nie być takimi wielbicielami czosnku, chociaż do tej sałatki pasuje on jak do niektórych właśnie bardzo nawet. Jeżeli nie chcecie, to róbcie po prostu mniej. Jeden ząbek duży, dwa. Jak Wam się podoba. Teraz atakujemy jogurtem, majonezem, pieprzem białym, 1/3 łyżeczki, pół łyżeczki, mniej więcej taki czupaty pół kurkumy. Źle, curry, pamiętajcie, 1/3 do sosu tylko curry, kurkumy nie. I oczywiście 1/3 łyżeczki soli. Tyle powinno wystarczyć. No może ja jeszcze szczyptę wrzucę. Wystarczy teraz tylko wymieszać. I sos już gotowy. Oczywiście wymieszać trzeba porządnie. Sprawdźmy. Mocno słonawe, ale przecież to wszystko pójdzie w sałatkę jeszcze. Będzie fantastycznie. Ale czosnek daje fajny smak jogurtu z majonezem. No i ostre odpowiednio. Bardzo dobre. Mam wszystko, co jest już potrzebne do skończenia. <laughs> Nieźle wygląda, prawda? Cała micha fantastycznej sałatki, ona troszkę usiądzie. I oczywiście wszystko polejemy sosem. Teraz trzeba dobrze wymieszać.
Żeby wszystkie składniki się połączyły. Pamiętajcie, żeby sos nasz w każde miejsce dotarł. Dobrze, starczy, bo nie chcę ją zbyt mocno wyduźdać. Teraz ważna chwila. Trzeba przełożyć naszą sałatkę delikatnie, żeby za mocno nie ubrudzić salaterki, a w zasadzie jej brzegów. I w zasadzie moglibyśmy tak właśnie podać naszą sałatkę, ale nie my. My się jeszcze nie poddajemy, przecież nie po to gotowaliśmy jajka, żeby teraz to tak zostawić. Więc biorę jajo i kroję na 4 oczywiście, delikatnie, pamiętajcie. Jajka są świeżutkie, więc będą się chciały łamać. Cudowne są, piękne i żółte. Ponieważ jedno mi się tutaj troszeczkę popsuło, no po prostu przy obieraniu, więc od razu je zjem.
A te 7 pięknie układamy w siedmioramienną gwiazdę. Jak nam to się uda.
Wyszła sześcioramienna, więc <laughs> ten kawałek też zjem. Teraz potrzebuję odrobinę zielonego, czyli bardzo drobno krojonego koperku. I tutaj tycio, tycio, tyciuteńko posypujemy każde żółteczko. Z taką sałatką możemy wędrować od razu na stół, albo po prostu poczekać chwilę, bo będzie jeszcze lepsza, jak się odrobinę przegryzie. Chociaż zanim przyjdą goście, to pewnie postoi pół godziny na stole i będzie wspaniała, doskonała. Jajko idealnie pasuje do naszego majonezu, który jest zawarty. Cudowna, pyszna, młoda, świeża sałatka podawana na stół, na przyjęcie, na niedzielę albo po prostu na śniadanie. Taką właśnie możecie zrobić. Szukajcie mojej surówki, a w zasadzie to jest sałatka z kapusty świeżej i ogórka zielonego, czyli z młodej kapusty i ogórka zielonego oraz duża, duża ilość szczypioru, bardzo pyszna i dużo innych jeszcze sałatek. W tym roku dużo tych sałatek publikujemy, znaczy ja na kanale, a wy go po prostu oglądacie i robicie moje przepisy. Zapraszam też na mojego Facebooka. Coś tam możecie napisać, możecie wkleić jakieś zdjęcie swoje, co fajnego zrobiliście, na przykład jakiś przepis z mojego kanału. Środa Gotuje. Tak ma być. Cześć!